Macieja Bartoszka.
No cóż, ja mogę tylko powiedzieć tyle, że na pewno nie możemy być też zadowoleni z naszego występu. Coś nam się posypało w drugiej połowie we Wrocławiu i można powiedzieć, że dalsza część tego była widoczna dzisiaj. Zespół mimo zapowiedzi, mimo rozmów, zespołowi nie udało się dzisiaj zrehabilitować przed własną publicznością. Może faktycznie zabrakło trochę tej determinacji. Wyglądało to tak, jakby pewien pompowany balon przez pewną część tego sezonu po prostu we Wrocławiu pękł. I ciężko nam się zebrać w całość. Nie będę, myślę, że może należy poruszyć pewien też temat wszystkich tych kiksów i sytuacji, które nam się w tej rundzie trafiają i tego, w jaki sposób przegrywamy te spotkania. W dzisiejszym meczu też bramki straciliśmy, można powiedzieć, w kuriozalny sposób. Tak to wygląda. No, nie wygląda to najciekawiej. Sami Państwo widzicie, jak to dzisiaj wyglądało. Nie można powiedzieć, że chłopakom jakby się nie chciało, czy to jeżeli sobie mówimy, że wychodzimy, że trzeba zagrać, że trzeba zagrać dla kibiców, dla siebie, ale to po prostu nie wychodzi. Gdzieś to ciśnienie z nas spadło i przede wszystkim przed następnym meczem to musimy zebrać się w sobie, żeby tu do końca ligi jeszcze zdobyć jakieś punkty.